W tym odcinku powiem wam, jak można odczytać intencje drugiej osoby za pomocą mowy niewerbalnej. Co możemy się o tej osobie dowiedzieć. Jeżeli jesteście ciekawi, popatrzcie na nas w tym odcinku. Dzień dobry, tutaj werbalny Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Niewerbalno-werbalny. <laughs> Witamy was w RTCK Espresso, czyli jednym odcinku na dany dzień, kiedy przekazujemy wam jeden tip na ten dzień.
A nasze perliste głosy zekscytowane tym tipem. I gibkie ciała pokazują, że to działa.
Że to działa.
Muszę sobie w końcu ułożyć tą gadkę wstępną, ale z drugiej strony...
Jak macie jakąś gadkę wstępną dla Piotra, to napiszcie w komentarzu, jak on może to składniowo ułożyć, bo wiecie, gibkie ciała, perliste głosy, robi się trochę tego.
Dołóżcie. Okay. Mam kilka składowych, muszę połączyć to w jeden pęd.
<laughs> Konkurs na intro.
O, super. Dobrze.
Często widzimy ludzi, słyszymy ich, czujemy ich.
Tak. Tak. Czasem zaczynamy najpierw czuć.
I co może nam to, jakie informacje możemy o tym człowieku wiedzieć? Tak jak na przykład wczoraj mówiliśmy o tym, że poznajemy drugą osobę, traktując go jak najlepszego przyjaciela.
Aha.
I teraz tę osobę możemy zaobserwować. Komunikacja niewerbalna stanowi większość komunikatów, które docierają do nas od drugiej osoby.
No tak.
Wydaje się, że to tylko mowa, no nie? Słowa, ale wiele innych rzeczy na to wpływa. I teraz wam powiemy, jakie.
Mhm.
Ciekawi?
Tak ciekawy jestem, panie Janie.
Pierwsza rzecz.
Start.
Przestrzeń. Czyli w jakiej odległości stoi od nas ta osoba. Jeżeli ja bym podszedł do ciebie, cześć, to jest to trochę awkward, nie?
Aha, aha.
Czyli takie awkward.
Jakie? O.
Niezręczne.
A. Creepy.
Creepy, awkward, o, tak, oglądałeś się różnych bajeczek.
Oh, yeah. Oh, yeah.
Tak. Więc jeżeli ktoś jest zdystansowany, no to też to widać właśnie w odległości.
Tak?
To jest jakaś taka nauka, aproksyometria, jak się to nazywa. To ciekawe, no.
Poważnie? Bo są niektórzy zawodnicy, którzy jak przychodzą do ciebie, to coś tam mówią, no nie, i tam nie patrzą ci nawet, a są tacy, co podchodzą do ciebie i mówią tak: Michał, mam do ciebie sprawę, słuchaj, stary, mój, nie, że świetna prezentacja, ale...
Proksymetria. Świetna prezentacja.
I że nie dość, że się zbliżają, to jeszcze mają potrzebę sobie podotykać, tak, no nie?
No. Tak, albo na przykład właśnie tak wymusić na kimś coś mówić, no wiesz, załóżmy, że podszedłem do ciebie i mówię, Piotr.
Czekaj, kabel cię nie puszcza?
No. Brutto mnie nie puszcza. Słuchaj, Piotrze, ty, ja wiem, że jesteś zarobiony, no rodzina czeka, ale machnąłbyś jeszcze tą prezentację dzisiaj wieczorem dla mnie.
No. Ja się zbliżę.
No nie, dasz radę, no nie?
<laughs> No, to zlecenie, tak, tak.
Są tacy zleceniodawcy. I tak patrzy ci w oczy, o, trudno odmówić, no bo się tak napiera, no nie?
Tak. O. No, napiera się, napiera się.
Przechodzimy tu właśnie do kontaktu wzrokowego. Kolejna rzecz. Czy ta osoba utrzymuje kontakt wzrokowy długo, niedługo?
Mhm. Mhm.
Czy ucieka wzrokiem, no nie? To wskazuje, czy jest zainteresowany.
Czy patrzy ci tylko w oczy, czy w inne części ciała też, no nie?
No właśnie.
Że to
Ciekawostka, jak rozproszyć kogoś podczas rozmowy, na przykład podczas negocjacji lub podczas jakichś takich niezręcznych rozmów?
chyba słyszałem. Patrzy się mu na buty.
Nie, nie. Patrzysz mu na czoło. Jak się teraz czujesz, jeżeli patrzę ci na czoło, Piotrze?
O kurde, tak? Na czoło?
No i na przykład zauważ, Piotrze, że teraz chciałbym wynegocjować tą taką <laughs> kwestię.
No.
Że czy mógłbyś dla mnie zmontować tego?
Ale gdzie?
Jesteś mega rozproszony, bo uważasz, że masz coś na czole.
<laughs> Dokładnie.
Spróbujcie rozmawiać teraz z kimś, kogo macie obok siebie, lokatora, współlokatora, i rozmawiacie i patrzycie na czoło drugiej osoby.
Jesteś siunia.
Jest tak... Jak się czułeś?
No nie no, dziwnie na maksa. Myślę sobie, kurczę, biskup Ryś. Nie, żartuję, no bo biskup Ryś ma oczy takie, idą mu tak.
A nie, ale że ja zawsze patrzę w oczy. Ale teraz patrzę na twoje włosy, tu patrzę, super.
Serdecznie pozdrawiamy biskupa Rysia. Wspaniały gość.
Na przykład tu patrzę na ciebie, a ty myślisz, czy ja tu coś mam? Jesteś rozproszony i mogę ci różne rzeczy perswadować teraz, no nie?
Aha. Aha. Tak.
Bo już powiesz okej, okej, żeby już mieć tą rozmowę za sobą.
Tak, jeszcze tak, taki przygarbiony jesteś wtedy, żebyś wyglądał jak wściekły dzik, no nie?
Okej.
I tak.
I nie róbcie tego, bo to jest trochę takie niefajne.
No.
No nie? Druga rzecz.
No.
Głos. Czyli właśnie jak my mówimy do kogoś.
Mhm.
No, jak ja się cieszę, że znowu was widzę. Kolejny RTCK Espresso. Tak się cieszę, że mogę to dzisiaj robić dla was.
Tak, tak.
No nie?
Ej, zapamiętaj, który mikrofon jest twój.
Dobra. Głośność na przykład. Witajcie, witaj drogi sąsiedzie w ten przepiękny poranek, kiedy słońce swymi promieniami liże źdźbła trawy.
Znam tą twoją rolę.
Nie słuchajcie.
Bo miałem napis w złą stronę.
Druga rzecz jest intonacja, akcent. Czyli na przykład, to jest bardzo ciekawe, uwaga.
No. Zmontuję ci to tak, jakbyś na to wpadł od razu.
W tej zupie widzę coś zielonego. No nie?
Mhm.
I można powiedzieć to na różne sposoby. W tej zupie widzę coś zielonego.
A.
A w innej nie, no nie?
Tak.
Albo w tej zupie widzę coś zielonego.
O! A wiem już, o co ci chodzi.
W tej zupie widzę coś zielonego. Wiesz, różne akcje i zupełnie inne intencje, no nie?
Czyli, że kupiłeś nowe okulary. Tak, jak tak.
Na przykład, albo inny komunikat.
Czyli jak podkreślisz widzę, to powinienem zwrócić uwagę, czy byłeś u optyka.
No właśnie.
Tak.
No, różne może.
No wiem, kumam, ale to był fajny wątek, fajny wątek.
Ale na przykład, że jeszcze może być na przykład, czy mógłbyś przestać siąkać nosem przy moim biurku? To jest tak jakby, wiesz, akcentowo równe.
Tak.
Teraz, czy mógłbyś przestać siąkać nosem przy moim biurku?
Tak.
Albo drugie, czy mógłbyś przestać siąkać nosem przy moim biurku?
Tak.
Czy możesz siąkać czymś innym?
Dokładnie <laughs> tak.
Czy mógłbyś przestać siąkać nosem przy moim biurku?
Tak.
To w innym se możesz siąkać.
Widzę.
No, o to chodzi właśnie.
Tak, tak.
Jest, teraz mam dobry przykład.
Ale nie, skupię, ja już na zupie to wiedziałem, o co chodzi.
A no.
No, dobre, dobre, dobre. No, no.
Jeszcze jedna rzecz, czyli już ta największa, czyli mowa ciała, czyli postawy. Na przykład otwarta postawa.
Gesty.
Witajcie, moi drodzy sąsiedzi. Rano wychodzisz.
Szef cię wita w pracy. Witajcie, moi drodzy podopieczni.
Tak.
A na przykład...
A inny jak przychodzisz do pracy, to siedzi przy kompie i tak. Dobrze, że przyszedłeś. I dalej patrzy sobie.
Albo do urzędu jak przychodzisz, no nie?
A dobrze, <laughs> dobrze.
Urzędnik gdyby przychodził, witam cię, w czym mogę ci pomóc?
<laughs> Dokładnie, jak tam twój dowodzik?
A tutaj... Dzień dobry. <laughs> Nie, no czasem może tak być, ale...
Nie widzi, że pisze?
<laughs> Nie widzi.
Poczeka.
Tak, to jest w ogóle mega lekceważące, jak mówisz w trzeciej osobie, no kimś ja nie mogę.
Usiądzie i poczeka. Usiądzie. <laughs> Usiądzie.
Rozbierze się. <laughs> Lekarze, nie? Dobra.
Ludzie na świecie.
I jeszcze są mikroekspresje.
Tak?
Już nie będziemy przedłużać tego odcinka, ale coś, co nie widać gołym okiem, tylko jakby zwolnić kamerkę po nagraniu, to widać, jak na przykład ktoś coś mówi i się stresuje, to mu tak drga mikro tam jakieś mięśnie, które powodują, że na przykład można wykryć kłamcę, no nie?
Mhm. Mhm. Albo że patrzy oczami, to też słyszałem, że jak kłamie, to patrzy w tą stronę mózgu, w którym wychodzi kłamstwo. Już teraz nie pamiętam, jak ktoś kuma to w opisie.
A tak, no, że jak sobie przypomina fakty, to patrzy w prawo, a jak <laughs> to w lewo wymyśla.
Jakieś tam fakty, a jak kłamie, to w inną stronę. No i to jest dużo takich różnych, no nie?
<laughs> Słuchajcie, ale jaki jest morał tego odcinka? Bo to oczywiście można traktować informacyjnie, ale zastanówmy się, czy nie skupiamy się tylko i wyłącznie na słowach drugiej osoby, czy nie warto zacząć interesować się jego całą komunikacją, czyli tym, co komunikuje i wyłapać te sygnały, które być może na pierwszy rzut oka nie są możliwe i wreszcie na przykład się domyślić, o co chodzi drugiemu.
Mhm.
On się nie domyśli, tak wiele mówi, nie?
Mhm.
Taki stereotyp.
Mhm, mhm, mhm.
No, a z drugiej strony możesz to zakomunikować wprost, już nie ma tego problemu.
Mhm.
Albo obserwować całość, na przykład jak ja się cieszę, że cię widzę, nie?
Tak.
Albo, że czy wszystko w porządku? Tak, wszystko w porządku. No nie? To są takie mikro... Albo, ale to już może być na poziomie mikroekspresji, no nie? Czy wszystko w porządku?
Mhm.
Tak, wszystko w porządku, ale oko mu tam drga, no nie? O to już też przypatrzmy się tym mikroekspresjom i tym malutkim drzazgom w naszych oczach.
Oko. Dokładnie.
<laughs> Dziękujemy za uwagę.
I żegnamy się.
Dziękujemy za uwagę i dajcie znać w komentarzu, jakie najśmieszniejsze gesty widzicie u Piotra i u mnie. Czy nasza mowa ciała jest wam przydatna do przekazywania tych informacji? Czy słuchacie na przykład tylko i wyłącznie audio i nie musicie na nas patrzeć? Czy nasze te wygibasy mają sens? Bo to jest jakaś pewna mowa ciała, gdzie podkreślamy tą wiedzę, którą chcemy wam przekazać.
A może któregoś z nas chcielibyście rozruszać albo lekko przyciszyć?
Dla tych, którzy słuchają podcastu i nas nie widzą, serdecznie przesyłamy pozdrowienia.
Gestykularnie. Pozdrawiamy i serdecznie współczujemy.
Do zobaczenia, cześć. Do usłyszenia.
Michaszek, aleś poszedł w agendy.
O, jedziemy teraz.
Jasny pieron. Dasz to w komentarzach?
Nie.
W opisach?
Nie, to jest tajne.
Co to się nazywa? Komunikacja niewerbalna.
To powiemy teraz o komunikacji. Dobra.
Skądżeś ty takie drzewa?